Tego na pewno nie wiedziałeś o życiu człowieka. Ostatni cię zszokuje. Pierwszy człowiek spędza średnio trzydzieści trzy lata na spaniu. Z tego siedem lat to próby zaśnięcia. Dwa. Twoje serce bije około stu tysięcy razy dziennie. To ponad trzy miliardy razy w całym życiu. Trzeci. Już w wieku sześciu miesięcy zaczynasz rozpoznawać emocje innych po mimice. Czwarty. W ciągu życia produkujesz tyle potu, że mógłbyś napełnić cały autobus. Piąte. Każde siedem lat masz praktycznie nowe ciało. Komórki wymieniają się niemal całkowicie. Sześciu ludzi ma więcej połączeń nerwowych w mózgu niż gwiazd w galaktyce. Siódmy twój żołądek trawi stal. No prawie. Kwas żołądkowy ma P H bliskie kwasu akumulatorowego. osiemdziesiąt procent myśli, które masz dziennie, to te same co wczoraj. Mózg kocha rutynę. Dziewiąty twój organizm zawiera pierwiastki, z których dałoby się zrobić gwoździa i szklankę cukru. Dziesiąta. Najbardziej niebezpieczna rzecz dla człowieka – własny stres. Może zniszczyć ciało szybciej niż większość chorób.